Witam serdecznie was widzowie w kolejnym filmie. Dziś żem nagrał, ale idzie burza. I to nie mała, bo zaczyna wiać wiatr. Tyle co wam nagrywałem, że no mi to się usunęło, nie wiem jakim prawem i cudem. Zaczyna... Sara! <laughs> Ze mną jest kuzyn. Nie. A tam jest chyba chmura stropowa. I się tworzy trąba. Będę was informował o wszystkim. Ale jeszcze wam trochę ponagrywam, bo to wiadomo. Yy, o mordę. Ej, zna dajcie znać widzowie, czy to się kręci, czy nie. Bo ja sam nie wiem. Bo to tak wygląda, jakby miało się kręcić. Ale, mu, ale to mu się nie chce. Ale coś tak... To na razie w kolejnym odcinku się widzimy.